Międzynarodowa Stacja Kosmiczna wraca na wieczorne niebo.
Już dzisiaj wieczorem i w nocy z 8 i 9 lipca 2025 roku zobaczymy trzy długie przeloty stacji na niebie trwające około 11 minut. W filmie pokazany jest przelot stacji dla obserwatora znajdującego się na południu Polski. Pierwszy wysoki przelot rozpocznie się około godziny 22:49. Dla obserwatora z Warszawy stacja znajdzie się na południowym niebie na wysokości 43 stopni około godziny 22:54, a dla obserwatora na południu Polski maksymalna wysokość stacji wyniesie aż 59 stopni. Kolejny wysoki przelot rozpocznie się 25 minut po północy, już 9 lipca. Obserwatorzy z Warszawy zobaczą stację na południowym niebie na wysokości 82 stopni, a na południu Polski stację będzie można zobaczyć na północnym niebie na wysokości około 64 stopni. Maksymalną wysokość ISS osiągnie około 31 minut po północy. Ostatni przelot rozpocznie się 2 minuty po godzinie drugiej w nocy. Stacja wzniesie się na wysokość 57 stopni dla Warszawy, a dla południowej Polski na wysokość aż 85 stopni o godzinie 2:07.
Pamiętaj, że przeloty stacji dla Twojej lokalizacji możesz zawsze sprawdzić na stronie isstracker.pl lub heavensabove.com.
Jeśli interesuje Cię taka tematyka, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.